Regionalna Strategia Innowacji Lubelszczyzny nabiera tempa. Po inauguracyjnym spotkaniu w Lublinie przyszedł czas na spotkanie w Białej Podlaskiej, gdzie przeprowadzono warsztaty na temat posiadanych zasobów lokalnych w zakresie specjalizacji regionalnej.
Biała Podlaska jest przede wszystkim ośrodkiem subregionalnym, bardzo ważnym dla rozwoju całego województwa lubelskiego i jest to jedno z czterech spotkań, które organizujemy, tak zwanych spotkań subregionalnych. I chcemy przede wszystkim poznać potrzeby przedsiębiorców, naukowców i też instytucji otoczenia biznesu, w jakim kierunku taki dokument zaktualizować i z drugiej strony, jakie przygotować narzędzia wsparcia właśnie dla tych trzech sektorów głównie, czyli dla nauki, dla przedsiębiorstw i instytucji otoczenia biznesu i jak w tym wszystkim jeszcze wzmocnić potencjał województwa w zakresie innowacji, bo to jest klucz do wykorzystania i środków unijnych po roku 2014, ale też do budowania potencjału konkurencyjności całego województwa.
Podczas spotkania padły też pomysły na aktywizację i rozwój Białej Podlaskiej oraz regionu.
Wierzę w to gorąco, że ta sala wypracuje wiele fajnych uwag do innowacji naszego województwa i myślę, że te innowacje, które zostaną wprowadzone i pieniądze dzięki temu dokumentowi, które zostaną przyciągnięte na teren województwa, dźwigną ten teren na wyższy poziom rozwoju.
Organizatorzy podkreślają, że debaty tworzą możliwość realnego udziału przedsiębiorców w kreowaniu polityki regionalnej względem małych średnich przedsiębiorstw, a naukowców względem instytucji naukowo-badawczych.